W miniony weekend Międzyrzecz przeniósł się w czasie. Pod hasłem W cieniu korony mieszkańcy miasta i goście świętowali tysiąclecie koronacji Bolesława Chrobrego, pierwszego króla Polski. Historyczna atmosfera, barwne rekonstrukcje, średniowieczne potrawy zdominowały międzyrzecki zamek. Patronat nad wydarzeniem objął wojewoda lubuski Marek Cebula.
Międzyrzecz ma niesamowitą historię i o której też trzeba wspominać. Najdalej wysunięta twierdza piastowska na zachód to też głęboko zakorzeniona historia, tradycja, o wiele dalej sięgająca niż tylko do II wojny światowej. I nam zależy też na to, tutaj przy współpracy właśnie muzeum, starostwa, pana wojewody, Urzędu Marszałkowskiego, panów marszałków, żeby budować właśnie tą wspólnotę. I było zrozumienie tej woli, tej wspólnoty u każdej z tych osób, z którymi rozmawiamy. Dlatego dzisiaj mamy taką możliwość, że tutaj możemy wszyscy razem celebrować ten moment.
Uczyń go, Panie, szczęśliwym i zwycięskim nad jego wrogami. Ukoronuj go wieńcem sprawiedliwości i pobożności, aby wierząc w Ciebie całym sercem i umysłem mógł Ci służyć, bronić i wywyższać. Przyjmij tę koronę!
Bardzo się cieszę, że mogliśmy być częścią tej inscenizacji, jako że jest to niepowtarzalny moment, tak? Jednak 1000 lat nie zdarzy się dość szybko znowu. Niemniej jednak bardzo się cieszę, że została ona zachowana łącznie z szacunkiem dla innych wydarzeń, które się wydarzyły.
Głównym organizatorem tejże imprezy jest Stowarzyszenie Serce Zielonej, jak również nasze muzeum. Mamy gości z wielu państw. Jest to też nadanie rangi temu miejscu, jak również promocja tego miejsca na terenie Europy. Jest to takie przedstawienie i dotknięcie historii, stroje z tej epoki, broń, jak również ceramika, ozdoby, nawet są warsztaty kulinarne.
A jestem z drużyny wielecko-pomorskiej Gryf, jesteśmy ze Szczecina. Jest to drużyna, która po części zajmuje się kuchnią wczesnośredniowieczną, a drugą część drużyny stanowią wojowie, więc żeby dobrze walczyli, a dobrze walczą, to dobrze jedzą. Kuchnia wczesnośredniowieczna to jest przede wszystkim kuchnia warzywna i ziołowa.
Też jest specyfikacja od tego, gdzie mieszkaliśmy. Jeżeli mieszkaliśmy tak jak tu w Międzyrzeczu, to już w ogóle mieliśmy do dyspozycji las, rzekę i pole. Więc rzeka, wszelkiego rodzaju ryby, las, dziczyzna, ptactwo wodne, jajka dzikie, o których dzisiaj często zapominamy, że kaczki znoszą jajka i są świetnym produktem w kuchni, zwłaszcza do ciast. Dzisiaj będzie krupnik z soczewicą, czyli krupnik bez ziemniaków, bo wtedy ziemniaków nie było, więc była soczewica, groch, wszelkiego rodzaju kasze. I to była jakby podstawa tamtejszej kuchni.
Ja jestem takim pasjonatem historii, przede wszystkim też historii lokalnej, naszej tutaj międzyrzeckiej ziemi. Uważam, że świetnie, że udało się coś takiego zorganizować, także gratuluję organizatorom, bo naprawdę warto kultywować historię, warto pamiętać o naszych korzeniach, a nie ma lepszych okoliczności do tego, żeby o tych pamiętać właśnie na naszym międzyrzeckim zamku. I myślę, że wszyscy tutaj odwiedzający, cieszy mnie to, że są z rodzinami. Ja też przyszedłem ze swoją żoną, ze swoim synem. Naprawdę jest bardzo ciekawie, jest bardzo kolorowo, jest bardzo fajnie. Już się nie możemy doczekać, kiedy będą walki, bo wiem, że takie też są zaplanowane, będą pokazy rycerskie, także naprawdę bardzo ciekawa i pouczająca uroczystość.
To jest pół roku przygotowania. Mamy tutaj 140 rekonstruktorów, między innymi z Hiszpanii, z Holandii, z Niemiec. I oni tu wszyscy przyjechali, żeby uczcić tą 1000. rocznicę. Tak się nałożyło, że mamy też smutną z tego powodu też żałobę narodową z powodu śmierci papieża, ale to jest też takie trochę odzwierciedlenie tej naszej wspólnoty, która od 1000 lat trwa. I byliśmy razem w tych radosnych momentach i w tych smutnych. Dzisiaj przeplatają się te dwie strony emocjonalne i ten smutek i ta radość, ale tak jak tutaj widać, jest ta wspólnota. Ludzie chcą wiedzieć, skąd idziemy, skąd przychodzimy, żeby mieć świadomość, dokąd zmierzamy.
Wielu z nas jest pasjonatami historii, pasjonatami generalnie od młodych lat dziecięcych. W moim osobistym przypadku pasja zaistniała we mnie, kiedy miałem około 10 lat i pierwszy raz zobaczyłem właśnie pokazy jeszcze za czasów pierwszych Grunwaldów. Zakochałem się w tym.
Mocnym akcentem na zakończenie był pokaz średniowiecznej bitwy. Huk oręża, okrzyki walczących i widowiskowe pojedynki przeniosły widzów w odległe czasy. Pasja i zaangażowanie uczestników sprawiły, że ten historyczny spektakl na długo pozostanie w pamięci wszystkich obecnych.